Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj przychodzę do Was z ekstremalną siódemką, diamentową, fortuną, ekstra pensją, crazy ósemeczką, pensją i super siódemeczką. Dzisiaj mamy wkładu 44 zł. No i zobaczmy, przekonajmy się, czy pobijemy ostatni odcinek. W ostatnim odcinku, jak się nie mylę, było 35 zł wygranej. Zobaczymy, jak tym razem. No dobra, to lecimy, słuchajcie, tym razem od super siódemeczki. Trochę wygięta jest. O, teraz nie będzie się odbijało. Mamy znaleźć czarną albo zieloną siódemeczkę. No to lecimy. Mamy trójeczkę, mamy dziewiątkę, dwójeczkę, piąteczkę, czwóreczka, ósemka i mamy czarną siódemeczkę. No pięknie się odcinek zaczyna. Mamy 2 złote, zdrapka się zwraca. Pięknie, kochani, zobaczcie sami. Super, cieszy mnie to bardzo. No to lecimy pensję. Ostatnio w niej mi się udało wygrać. Wygrywające liczby to 20 i 3. I mamy, kochani, 6, 23, 1, 16, 17, no i jest 20, kochani. <laughs> No i zobaczcie, 2 złote. Pięknie. Zdrapeczka się kolejna tutaj nam zwraca. No pięknie, pięknie odcinek się zaczyna. Żeby się tylko jeszcze tutaj wszystkie pozwracały. Ta się chyba będzie odbijać. Mam nadzieję, że nie. No trudno. Będę mówić 33, 25, 29 i 23 to wygrywające liczby. No to lecimy. Mamy 26, blisko 4. Mamy 24 blisko, 31, no trochę blisko, 32, gorąco. No i tutaj mamy, kochani, 30, blisko, 35, 8, Ekstra pensja, no i przydałoby się razy 2, no ale niestety nie, w tej zdrapce nie wygrywam nic. No ale może nie będzie to nie wiadomo jak duży minus. Tu mamy znaleźć, kochani, no wygrywające liczby, ale tu jakiś wór czy coś tam, jeszcze jakieś symbole. No lecimy najpierw wygrywające liczby. Piękna zdrapka. 29, 7, 8, 21 i 30. To są wygrywające liczby w tej zdrapce. No to lecimy, kochani. Mamy 28, blisko 46, bliziutko 27, blisko 16. No przydałoby się tak 50 zł albo 100 w ogóle <laughs> wygrać. 32. Ostatnio małe kwoty wygrywam. 3. No kochani, kochani, trzymajcie kciuki. 2, 5, 26, 39, no i 18. I lecimy ostatni rządek. I w ostatnim rzędzie mamy 24, 22 blisko, 23 blisko, 11 i 4. No i dupa, dupa blada. Aż się moje świnki zdenerwowały, <laughs> bo nie będzie na karmę. Dobrze, lecimy crazy ósemka. Mamy znaleźć czarną i czerwoną ósemeczkę. No to lecimy od góry. Mamy jedyneczkę, siódemeczkę, czwóreczka, siódemeczka, trójeczka, piąteczka, jedyneczka, dziewiąteczka blisko, dziewiątka blisko i 3. No dupa, Jasiu, karuzela. Jak w tej nie wygram nic, to nie będę się nawet z tej małej wygranej cieszyć. Tu mamy znaleźć pieniążki, siódemeczkę albo dolar. Chyba jeszcze tej zdrapeczki nie miałam. Pluszaki zaczynają szaleć. Mamy 15, 13, 14, w ogóle jakie małe symbole. 5, 29, 18, 32, 12, 31, 26, 28, 32.
33, trójeczka, no dawać, dawać siódemeczka albo jakiś symbol. Ósemeczka, 16, no i chyba się już poddam. Jedenastka. I nadzieja poszła w otchłań. <laughs> Patrzcie, szóstka blisko, jeszcze strolowali na końcu. Bonusu żadnego nie ma i dupa. <laughs> No, także kochani, w tym odcinku wkładu było 20, 30, 44 zł, a wygrywamy, kochani, 4 w dwóch zdrapeczkach małych. No dobra, zawsze coś, ale troszeczkę i tak mało. Kochani, życzę Wam mega pozytywnego dnia. Dajcie znać w komentarzach, ile najwięcej wygraliście w Super Siódemce i ile najwięcej w pensji. Jestem bardzo ciekawa. No i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale. Trzymajcie się. Pa, pa!